Lampa Luxo Free, wzornictwo skandynawskie, wyprodukowana w Szwecji. Jest to inteligentna lampa, która posiada czujnik ruchu. W momencie, kiedy lampa wyczuje ruch, ona wtedy automatycznie się włączy. Lampa posiada regulację i można ustawić w zależności od potrzeb od maksymalnego oświetlenia. W tej chwili prezentuję, jak ona się świeci. Ona świeci w osiemdziesięciu procentach do góry, dwadzieścia procent na dół i w związku z tym doświetla nam naturalne światło. Ono jest odbite i nie jest światłem rażącym, także jest to najbardziej, y, najzdrowsze światło, jakie, jakie powinno się wykorzystywać. E, również to, co jest charakterystyczne dla tej lampy, to jest to, że nie ma żadnego mocowania do sufitu. Lampa ma solidną podstawę żeliwną, zrobiona jest z aluminium i w momencie, kiedy należy zmienić lokację, w bardzo łatwy sposób lampę można zabrać ze sobą i przenieść do innego biura. Lampa Luxo Air. Designerska lampa profesjonalna do pracy dla każdego designera, projektanta, architekta. To, co charakterystyczne tej lampy, jest to, że wszystkie dźwignie w momencie, kiedy ustawi się lampę w odpowiednim poziomie, ona nigdy nie zacznie automatycznie spadać. Luxo jest dumne z tego, że lampa posiada takie właśnie konstrukcję, jest w ten sposób wyważona, że nawet daleko, jeśli się ustawi lampę, ona w dalszym ciągu pozostaje w tym samym miejscu. Światło, źródłem światła tutaj jest żarówka halogenowa, ale halogen nie świeci bezpośrednio, tylko odbity jest od obudowy. W związku z tym znowu światło jest przyjazne i zdrowe do użytkowania. W momencie, kiedy mamy klawiaturę komputera, to może ona być tylko ustawiona na samą klawiaturę, natomiast nie oświetla nam, tak jak inne lampy, monitora i w związku z tym nie ma odbić. Także lampa jest bardzo przydatna do pracy przed komputerem.